piątego sierpnia odbyły się kolejne zajęcia seminarium w ramach projektu Uniwersytet Aktywnego Seniora. Tym razem wyjątkowo spotkaliśmy się w Klubie Seniora przy ulicy Kostki. Seniorki podzielone na trzy grupy tworzą własne projekty społeczne, które będą realizować z pomocą stowarzyszenia we własnej okolicy. Projekt ma na celu aktywizację społeczną osób starszych zamieszkujących teren Kielc. Seniorki zdecydowały się zorganizować pikniki sąsiedzkie i spotkania z radnymi. Wydarzenia odbędą się już we wrześniu. Po dzisiejszych zajęciach udaliśmy się wspólnie na kielecki rynek, gdzie startował trzeci etap Tour de Pologne. Kolejne zajęcia za tydzień. Spotykamy się na Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Projekt Uniwersytet Aktywnego Seniora dofinansowany jest przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej w ramach rządowego programu na rzecz aktywizacji osób starszych. Projekt realizowany jest przez Stowarzyszenie Homo Politicus.